Ale to takie tylko popisowe dania, nie? Że tam wiesz, jakiś kotlet z ziemniakami.
Gotowe.
Dlatego nie, też nie codziennie. Dziwka. <laughs> Tylko że zachowanie.
Boże, jak klikam tą latarkę, to jest takie fajne opóźnienie.
Tu powinien być gen, tu powinien być gen i tu powinien być gen.
A ta tu stoi i co?
Badaj to. <laughs>
Co robicie?
Boże, co animacja, to jest jakaś kurwa nieporozumienie.
Jakie w ogóle są te killery?
Problem jest taki, że nasza koleżanka nie
No.
No.
gra.
Nie gra.
Aha, no to się potrzaskajcie jej tam.
Idę do piwnicy.
Nie, no nie będę tak. No nic, no szkoda, no.
O, totem palony robię.
No, będzie na razie nawiedzona.
No, czasem się w małym może przyjdzie tam do niej.
No to źle.
Co źle, niech idzie tam się z nią bawić.
Ja robię jedynkę za rogiem i nie wiem.
Pewnie ten killer ten teraz se gra surwem i też se ogląda.
Do mnie zaraz przyjdzie. Jest tu ten? Aha, nie ma.
Z drugiej powinien być, prosto, prosto. No.
No i nie lubię tu, bo mi zawsze na plecy wyłażą. Jak nie z jednej, to z drugiej, kurwa strony.
No ja też mam przejebane tu, ale dobra, chuj. To jest najgorszy gen chyba na tej mapie w sumie.
Na schody trzeba patrzeć i na paletę też, nie?
Nie tamten, mój, ten w góry jedynka.
Ale ja nie gadam do ciebie też.
Pogadany.
Dobra, ta kawa to smakuje mi.
Kolory wyblakłe jakieś takie. Ja teraz kupuję tą, która jest na promocji, trudno. I za każdym razem stwierdziłam, kupuję inną, bo jak się pije cały czas tą samą, to ten. A jak zmieniasz, to przy...
Ja ci powiedziałem na początku.
Co?
Powiedziałem ci na początku, to powiedziałeś, że jedną i tą samą będziesz pił, bo jest dobra.
Nie, nie, nic takiego nie mówiłam.
No wcale.
To nie byłam ja.
Mamy tą jedną i nam smakuje.
No, w sensie, że worek, tak?
AGM.
Kawy.
No i gdzie on jest? Znowu kurwa nie gra? To ten sam będzie traper, kurwa?
No, ogląda zaś serial. <laughs> Serial se ogląda.
Idzie już, idzie, idzie.
No, ten sam traper.
A co jest? To oznacza?
Nie wiem, bo serce mam. Nie było.
O, Basti Bro się ruszyła.
No to może ona z killerem właśnie.
Mhm.
No to chyba stoi w miejscu ten ktoś. Co to jest? To jest ten nowy? Nie, Dracula.
Aha.
Też nie gra.
Nie.
No to super, dla bomba.
No i jakieś seriale oglądają teraz widocznie.
Z tego oślepiam punkciczki.
On stoi przy samej ścianie budynku przedszkola.
No to ciekawe.
Ruszył się właśnie.
O, widzę właśnie.
To tak samo jak wtedy, znowu wszystkie geny porobione i co?
No to trzeba sobie troszeczkę pograć z nim.
Widział mnie, nie?
No.
Nie, okej, wokół karetki się kręcimy, on mnie nie może znaleźć.
Boże matka, co ty robisz? Mama zmieniła motyw na chrom coś tam. Myślę, ok.
On jest koło karetki i chyba mnie
Ale w Messenger?
Tak!
widział.
No kliku.
Dzisiaj.
Wiesz co, to się często dzieje, jak chcesz dodać reakcję na wiadomość i przynajmniej ja tak mam. No to może ona też tak.
No ja nie piszę z nią.
No ale może chciała...
Idzie do... Widział kogoś, ale nie wiem kogo. Aha, Aga.
Serio? Będziesz się ganiać jeszcze z nami? A, głupi jesteś.
Chodź tu zrobimy, aha, nie zrobimy na środku. No w sumie jebać.
Więc my dostaniemy z tych ogni.
No.
Wow!
Wow! No tu jest hak od razu.
No a gdzie ma być? Yeah!
Nieważne, i tak robię, lol.
Gada coś.
Dobra, Agę zdejmiemy, niech se ucieka.
O Jezu, herbaty się chciałam napić.
<laughs> Haha, taki chuj.
<laughs>
Aha.
A co to?
Boże, wszystkich pojechał ogniem. No Aga.
Ale co?
Boże.
No przecież ogniem dostałaś.
Zegarek mój? Aha, ogień mi zabrał, no ku.
Jeszcze mówię, że ogniem, a ty co?
Ale Lodi Rakota.
Pewnie.
You can't stop me.
Jeden gen został i się nie da nic zrobić, tak?
Co to jest? Uciekaj!
O Boże, co się stało? To nie toperze się tam mgła, to światło, kurwa, na biały ekran.
Bo ona jakiś chyba granat rzuciła czy coś, nie wiem.
Biały ekran na pół mordy.
Boże. No czemu za mną? Niech ona tego gena kończy.
Bo ty jeszcze nie.
Kończy ten gen.
Jaki gen?
Idę do szafki się leczyć, ner.
Ja też idę.
Jezu, to priorytety, Maciek mnie goni.
Dobra, no idę go kończyć, nie zejsraj się. Ona go robi, ja też zrobię z nią.
<laughs>
Okej.
No serio? Wybuchł jak powiesił?
On tam idzie już.
No chuj, już kończymy go.
Zjebaliście to.
Nie, kończymy go. Nara. Weź ją.
I Noet, nie?
A, idzie za nią, dobrze.
Niech ona idzie mnie ściągnąć.
Idzie?
Najpierw bym otworzyła bramę chyba.
Ja bym idę do szafki poszedł.
On mnie kampi. Teraz ona tutaj przyszła z nim i już tutaj stoi. Super.
Dobra, czekaj, ja najpierw bramę załatwię, dobra?
No, słyszę to.
Wiem. I ona w tym momencie powinna cię ściągać. Ale ona zaś stoi przy mnie. No to albo tak, albo srak. Robimy podmiankę, póki się brama nie otworzy i tyle.
Ach.
No ale nikt tej bramy nie otwiera, więc...
No to ona powinna to robić w tym momencie.
Ała, kurwa.
No co za ona głupia jakaś. Po co ja to wszystko robię?
Pierdolę. Nie wiadomo. Nie, w ogóle gdzie ona jest, widzicie ją?
Nie rób tragedii, powiedział. No ona stoi przy nas i ani bramę nie otwiera, ani nie ściąga. No ja nie wiem. Może wkurzająca baba.
Gdzie jest kurwa brama? Tu jest, dobra. Tu nie, tu jest mały, gdzie jest brama?
Tumbunia otwiera.
Brama jest przygotowana.
No dobra.
On wie, że ja mam. Mhm.
No to już chuj, bo ty giniesz.
Kurwa mać. Podnosicie czy nie?
Uwaga, ognie. Nie, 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 na razie nie.
Nie, nie podnoszę.
To idę.
Ja go biorę na siebie, bo jeszcze mogę raz.
No ja go bym w ogóle wziął na siebie, bo jeszcze nie miałem ani razu. Tam ta szmatata jakaś...
On nas nie podniesie.
Ale wy jesteście wszyscy bardzo daleko, to o czym tu gadacie?
No przecież jestem już tu.
Dobra, ja się
Aga, no ty się podnoś.
podnoszę, podnoszę już. Nie zdążymy, nie ma uja.
To zrobimy inaczej, patrz. Niech cię Tumberski weźmie. Aha. Pizda.
No.
Nie, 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 nie przy nim.
No wiem, ale chciałem cię dolecieć na maksa.
Zablokowałeś mnie. Boże.
Weźmie mnie już, no.
Kurwa mać. A ja bym się podniósł.
Ona to zdupczyła. Powinna tą bramę otwierać w tym momencie. Boże. A Zudiz ma dziadek?
No bo ja miałem podnieść Agę, a Zudiz mi się wyjebał, żeby ją podnieść. No i się zablokowaliśmy.
No ale tak byś nie podniósł, bo jej brakowało. On tu był nad nią, to co?
Ale ja się zblokowałem.
No, on by mnie uderzył. On by mnie uderzył i tak. No.
Aha, zbadżył się i mnie zostawił, kisnął. Aha, bo ona mu coś chyba rzuciła znowu.
O Jezu.
Idź za nią.
Się trzeba pouleczać, albo nie wiem, tą bramę otworzyć, niech się do tej bramy on czołga. No nie ma szans.
Dobrze, dobrze, niech idzie za nią. Jak ją zajebie, to mamy wyjebane. Tylko niech ją weźmie.
Ale ona i tak już jest ranna.
Jezus, ale myślałem, że ona pójdzie stąd, a nie będzie kucało.
Ona w ogóle nie myśli, w ogóle nic ona się nie nadaje do niczego.
Ale czy się weźmie, tak? Bo ja mam dziadka. Patrz, stoi. Dobra, Tumberski, jesteś podniesiony jesteś. Idź pod bramę.
No ale co wy zrobicie?
Ja mam dziadka.
Ja mam mijankę, ale zaraz się tutaj odnowi ten hak.
Kurde, jeszcze powinna być obronka. On na to czeka pewnie.
Tak.
Nie czołgaj się, bo on cię obserwuje wtedy. Niech idzie do niej.
Kurwa jebana mać, no.
<sighs> Żeby cię nie chycił, nie?
Jest ten hak, pojawił się?
Ale działa latar... Nie. Tak.
Tak. No to Zudiz, musisz otworzyć bramę i uciec.
Dobra, trudno. Ni chuja, gdzie on stąd poszedł? Ona myśli, że ja ją podniosę.
No jak on już... Wstawaj i otwieraj bramę. No. Może Tumberski chociaż zdąży uciec.
No, leć. Zdążymy, ona niech się kurwa.
Uważajcie na ognie.
Nara.
Pewnie hajna.
Może jej zrobi.
Nie, wziął ją po prostu. Ona pierwszy hak, nie?
No taka pomocna była właśnie.
Do niego najlepsza kawa to jest kurwa zwykła zalewajka, kurwa zsypana.
No ale pił czarny, powiedział, że zwykła, dobra.
No to mleko masz otrute, co ja ci poradzę.
Ty otrułaś mi.
Twojej matki jest dobra, mleczna, bardzo fajna kawa, a u nas jest kurwa spleśniała i kwaśna. Za każdym razem już jest piąta kawa czy szósta i ona dalej jest niedobra.
Ale mami ma ekspres?
Mami, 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 ma.
Nie ma żadnej kwasy.
No byś musiał u mnie się napić.
Boże, kto to wyjebał? Słyszałem to. Boże, kto wyjebał to drugi raz? Nie wytrzymam zaraz.
<laughs> Idę stąd.
Aha, jeszcze spierdolił, a ja byłem obok, no to kurwa nie wierzę.
Bo piłem kawę i jedną ręką nie wiedziałem, gdzie teraz klikać.
No. No trudno, to idę do szafki w takim razie, będę teraz siedział cały mecz.
Boże, dramat z wami.
O, już mnie kurwa go... Czemu mam taką... A Legion jest okej.
No to.
Ale czemu mam terror na pół mapy w ogóle?
O, no to grali.
No bo on ma takie.
Nawet jej nie widziałem, a kurwa czy jego, a... Aha, jestem narażony jeszcze, super.
No to jest Ghostface, a nie...
Kurwa, no to muzyczka była legionowa.
Nie, na pewno.
Patrzę na te kółko, co to za legionowe jakieś nowe.
Gdzie to wy się <laughs> gonicie?
Kurwa, koło tego dziwnego wraku takiego malutkiego. Ale nie wiem, gdzie on jest, bo on mnie zgubił. Chyba.
<laughs> Zgubił, zgubił, bo se przyszedł.
Nie, idzie za mną. Idzie za mną, kurwa! Jak mnie zgubił. Już mnie nie odpuści, bo jestem narażony, więc wyjebane będzie miał. Patrz, i mam paletę i pewnie nie zdążę.
Jest bardzo długie.
Ale nie wiem, gdzie tu wy jesteście wciąż.
Dostał!
Byli...
Bardzo długo się oślepia, ale da się. Jestem we dużym wraku.
Gen tu robi ktoś.
No chodź tu, Tumberski. Aha, dobra, leć, leć, dobra, leć.
No nie.
Zaraz mi się skończy narażenie, ciulu, zostaw mnie.
No to akurat cię walnie.
No, jeszcze trochę. A ile to trwa? Minuta?
Kurwa! No oczywiście, musiał przez paletę.
Zrobimy dwa geny, Zudiz, jak dobrze pójdzie.
A zesrane.
No tyłem.
No oczywiście, że tyłem, a co ty myślałaś? Jak się odwrócił od razu.
No to nie ma... Nie, dobra.
Żeby genów nie wypieprzało czasem.
Piwnica jakaś, co? Mam pół wiglowania, ale chyba gdzieś o waszym kierunku, o Boże.
Nie, nic się z genami nie dzieje na szczęście. Najgorsze jest to, że gnoja nie słychać i tutaj też nie widać na tej mapie.
Mhm.
O Boże.
Aha!
Zostaw go. No, mnie też możesz. Kurwa, utknąłem w tym jebanym okienku tumberskim.
No to moja wina.
Znaczy ja.
<laughs> Się żalisz tam łódko.
Hit.
Haj.
Idzie za mną oczywiście. No! Rzuciłem paletą, już był animacja spadana pod paletą.
O Jezu, ale mnie tyrpie w przestrzeni bardzo.
Pod paletą i specjalnie nie chcę mnie podnieść, więc macie czas, żeby przyjść. Tylko uważajcie, bo on się tu kręci.
Już tak szybko.
Aha. Pewnie wróci tu.
No niech se wraca.
W ogóle jest hak, jest hak, a za hakiem jest totem.
Na bank. A nie.
No jest, chciałem go robić, to już zrobiłem inne.
No i Ace Visconti dostał w pierdol.
No, uważajcie, on tu będzie szedł tędy pewnie.
O Boże.
Uważajcie.
Tyczy mi para na mordę. Nie wiem, gdzie on jest. Idę po tego dziada.
Jestem narażony nagle.
No to super.
To tak szybko, nie?
Ma być tak fajnie i w ogóle i co?
Ja uciekam stąd.
On tu jest w ogóle, ale mnie nie widział. Wykryłem go. Chodź tu. No bo, no co ty robisz? Boże, on tu zaraz przyjdzie na zeżrę.
Na razie tego nie jestem na raz.
Co się stało? Nie jestem.
No, co ty chłopie robisz? No, wyrywa mi się, nie chce się dać uleczyć.
Co?
Bo to leczenie spada jak pojebane, jak się puści, więc...
No, się zatrzymuje przede wszystkim.
Nic się nie zatrzymuje, tylko no w chuj spada od razu.
Spada, ale się potem nie ładuje już od razu, tylko jeszcze to po chwili jak leczysz.
Jezu, to narażenie jego trwa około 10 godzin, to jest głupie.
Mhm. Ja patrzcie, ja pół mapy się z nim goniłem, a i tak mnie dopadł na tym porażeniu.
Nie wydaje mi się, żeby on aż tyle czasu się musiał nabijać, żeby to osiągnąć. No okej.
Boże, miało być tak pięknie i co? Wszyscy wisimy, a te geny w ogóle nie ruszyły. O, idzie do mnie.
Myślałam, że do mnie się skrada.
Cześć! O kurwa, no i znowu utknąłem, myślałem, że to jest wejście do wraku. Dubu, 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 dubu.
Alex.
A, ty chuju.
Alex, bo cała roletę zwalisz, co robisz? Wieprzyło cię.
Jezus, ej, z tych chuju jebany.
Tylko cię.
On mi tu idzie zaś.
No gdzieś to było gdzieś przed chwilą, no ale dobra.
No bym go musiała wziąć. Boże, jakie leczenie. Wraca?
Tak.
No, wraca.
Tak, uciekaj.
Boże, jak drze mordę przeciągnięte kisno.
No bo to jest Jaykuś. On gdzieś mnie zostawił coś.
Mm.
Nie, nie, nie. Jest za mną, dobra. Mi zniknął nagle.
Ja idę do szafki się uleczyć.
Ła!
Tyrpie mnie fest. Szuka. No, będzie. Aha.
To nawet...
Co tak szybko się ruszył po tym wrzuceniu na ramię?
No ale i tak się nie dało, bo była skała. Boże!
W szafce. No ale po co się tak poświęcasz?
Nie kumam.
Słyszę kogoś, jak stęczy.
No i poleciał tam za wami.
Ciuciu!
Źle wszystko.
No, za Zudizem zwłaszcza.
No za mną, bo ja już mam drugi hak, nie?
Nie, nie, nie. Niech on się mną troszeczkę zajmie tutaj. No.
Lecz mnie Ace.
A!
Uciekajcie stąd!
Ale też mogę wisieć jeszcze.
No ale...
Ale?
No, o. Uwielbiam to.
Aga prosto do was biegnie z nim.
Nie, on idzie do ciebie.
Cała Aga.
Nie, on poszedł do niego leżonego.
Chodź, Aga, uleczymy cię.
Ja do szafki idę, weźcie tego gena tutaj się... No, to szkoda czasu.
Spoko, mieliśmy dwa geny i jednego haka, teraz wszyscy mają prawie po dwa haki i dopiero jeden gen.
Jeszcze gen na środku. W budynku. Dużo by robił. Aha. O Boże, no co mnie tu... Się przejść nie da. Aha. Kto mu zaś wszedł w kadr?
Wytrzymam. Ace chyba, tak? Tak.
U góry tu gen do robienia. Wiecie w ogóle.
Siema Ruda.
Gdzie on jest?
Ale do szafki idziesz czy co?
No tak, bo to jest to leczenie bez sensu.
No dobra.
On tu gdzieś.
Kurwa, wyskoczył z dużego, no. Kurwa, nie wiem, gdzie mam gena robi. Tu jest bardzo dużo, o, w samym tym, dobra, wy tu robicie git.
O, masz kręconki.
No co mi tu, co mi tu kurwa kucało, dawaj.
No wydupiać!
O nie, on ci chciał chyba miejsce zrobić.
Niech spierdala.
Co?
No ciągle serce tu mam, gdzie on jest?
Nie wiem. Jak my nie mamy w ogóle.
Nie wiem. Bo Tumberski jest tam po twojej, na wprost ciebie.
Już mamy serce.
No bo jest tu.
Gdzie? Na dole gdzieś? Jezu, ja go...
No nie, no przecież tu jest.
Aha, za nami! Ja go w ogóle nie widzę!
I poszedł za wami, no.
Bo on jest taki mały jak sur.
Za Agą.
No czemu ja w ogóle nie mogę przechodzić między tymi?
Tumberski, ty uleczony.
No kurwa.
Gdzie ty robisz gena?
Właśnie tu.
A ty tu na wprost, tak? Hit.
Ja się we wszystkim blokuje i to ma jeszcze jakieś niewidzialne te tekstury poboczne. Że mnie to wkurza.
Ajna.
Czemu ja go nie widzę? Nie, na tej mapie ślepa jest.
Goń się z nim długo.
Jak ja nie umiem.
Połowę gena już mamy.
<laughs> No.
Jak on już mnie robi.
On już mnie robi. Brama jest tutaj, gdzie wisiałem ogólnie.
Nie mam już siły.
<laughs>
No, na palecie mnie
Kończymy to, bo teraz...
Męczyłam się.
zrobi.
A to coś koło nas.
O Boże, dobra, ale skończymy to chuj.
No.
Mnie weźmie, zanim powiesi, to nie przesadzajcie.
Tej bramy się nie da otworzyć.
Aha, nie da się, już próbowałeś.
To właśnie idę ją przygotować, lol.
On tu przyjdzie od razu.
No robi mnie, no tutaj na hak. O Jezu, co on skacze tak?
No.
Idzie do bramy.
No.
Tak, ja się idę tu skitrać. Nie wiem, czy będzie mnie widział, czy nie.
No już idzie tam.
Ace otwiera tamtą.
Widział mnie.
Trzeba spierdalać od drugi koniec mapy naprzeciwko.
Nie ma Noeda.
No ale Zudiz jeszcze ranny.
Dobra, no trudno. Aha, on już otworzył oczywiście, super.
A chuj.
No to mnie już będę leżał.
No właśnie. No nie może tak być.
Dobra, spieprzaj.
No to w ogóle...
Ta brama jest na drugim końcu. O Boże, no ale co to było? Masz DS-a czy co?
No ja zrobiłam Dead Harda.
Tam?
DS-a się pytam.
Nie ma DS-a, bo już otwarte są bramy, skończone geny.
No.
Wykurwiaj. Tyk, oślepiony. Oślepiony, razy dwa. He, kurwa, podnosi ją.
Nie damy rady.
Jak to się 2 lata podnosi.
Bo są połamane kości i krwotok.
Ta brama jest tam na wprost, jak ty leżysz, czy...
Nie wiem.
Nie, oni tak bardziej...
Nie, po drugiej stronie statku jakby, no.
No, jakby no na moją...
Podnoście się, bo on mnie zostawił i nie wiem, kogo on kurwa teraz goni.
Idzie.
Gdzie on jest? Ale ja... No właśnie to jest problem, że ja go w ogóle nie widzę na tej mapie.
Widać go normalnie.
Aha, za mną jest.
Lecz mnie kurwa jest.
No nie, no ja go nie widzę niestety.
No.
No to podjaśnij sobie ekran.
Jest już jasno. Mam balance landing, kurwa. Tu jest paleta, gdzie ma hak?
Już więcej nie zrobię.
No, a ja więcej też nie nacisnę. 1600.
Kurwa.
<clears throat> Jeszcze ja umrę po drodze i tyle.
No właśnie. Ten Nice by mógł się podłożyć.
No ten Ace gdzie jest?
No ja go leczę, no ale on ma wyjebane.
No.
Jezu, szybciej.
Gdzie jesteś, Tumberski? Bo ja zawsze mogę coś wziąć na siebie jakby co.
W bramie.
Co on tak powoli biegnie?
Której? O, dobra, jesteś tu, już git.
A ten Ace głupi gdzie coś jest? Aha, za wami, dobra. Nie, jeszcze go nie trafił,
Lol.
Leć, leć, leć. Nie, nie, bo on nie da.
ciekawe.
Nara. Grze publicznej ukończ naprawę generatora w stołówce wraku, bla, bla, bla.
No.
Tak zrobiłeś nigdy hit?
No.
No co? To nam tak powiedziałeś ostatnio w Raccoon City.
No ale wy ile graliście, ile ja kurwa nie grałem.